Sam to prawdziwy zuch. Strażak Sam. Przewód pod napięciem. Otóż wyobraźcie sobie, Elvisie, że pali się telewizor. Umiecie sobie to wyobrazić? Staram się. Ech, mniejsza z tym. Ojej, pali się telewizor! Pali się telewizor! Nie denerwuj się, Elvisie, to tylko ćwiczenia. No więc, jak ugasicie ogień, strażaku? Szybko chlusnę na niego wodą. To nie jest dobry pomysł, żeby gasić wodą sprzęt pod napięciem. Mógłbyś zostać ciężko porażony. Najpierw trzeba odciąć dopływ prądu. Brawo! Bandaż? Bandaż. Agrafka? Agrafka. Kolejny miś uratowany w rekordowym czasie. Co się dzieje, Mandy? Jestem za duża na pluszowe misie. Nie mogę mieć prawdziwego? Nasz dom jest za mały na prawdziwego misia. Poza tym dzikich zwierząt nie trzyma się w domu. A mogę mieć kucyka? Nie, nie mamy przecież pola. A papuszkę? Nie. Wiesz, że jestem uczulona na sierść i pióra. Od razu kicham. No to może węża? On ma łuski? Nie. Więc jakie mogę mieć zwierzątko? Oto co mogłoby cię spotkać, Elvisie, gdybyś podał wodą telewizor. To straszne. Zgadza się. Więc zawsze trzeba uważać, kiedy gasi się sprzęt elektryczny. Załoga jest wolna. O, już cię tu nie ma, ty ruda psotnico. Dobrała się do przewodu od czajnika. To jak zrobimy teraz herbatę? Najpierw napraw przewód, Elvisie. Zmykaj się! Odstraszasz mi klientów! Nie żartuję! Licho wie, co hodujesz w tej swojej sierści!
Jak złapię tego kundla, to pożałuję, że się urodził! Co się stało, Morus? Hej, zostaw tę małą wiewiórkę! Powinieneś się wstydzić, wiesz? Znajdź sobie kogoś wielkiego jak ty. Chcesz ze mną iść do domu? Norman, to co robimy? Zajmę czymś twoją mamę, a ty wkradniesz się do środka z wiewiórką. Za chwilę zadzwonię do drzwi. Dziwne. O, witaj, Mandy. Cześć, mamo. Na zdrowie. O, dziękuję. Na zdrowie 100 lat. O, nie mam pojęcia, co mi się stało. Przecież w pobliżu nie ma żadnego zwierzaka. Może to katar sienny. Jak to? We wrześniu? Na zdrowie! O, jesteś głodna? Zostań tutaj, a ja pójdę ci coś przynieść. Możesz pooglądać telewizję.
Czujesz głód? Masz chętkę, żeby coś przegryźć? Może skusisz się na batonik chrupiący orzeszek. Jest tak chrupiący, że nawet wiewiórki szaleją za nim.
Mamo, oprócz chipsów cebulowych i serowych mamy jakieś inne? Tylko paprykowe. Chyba paprykowych nie lubi. To znaczy, ja nie lubię, mamo. Dym! Wędzone w dymie? Patrzyłam w szafce, ale takich chipsów nie widziałam. Nie, dymi się, dom się pali! Ojej! Proszę bardzo, Elvisie, czy mógłbyś podłączyć? Dziękuję ci, Penny.
Do 100 ognistych pożarów. Pali się u państwa Fluców. Ruszamy do akcji.
Chodź, Elvisie, nie czas teraz na herbatę.
O, moja zmywarka, bidet i młynek do odpadków. Mój największy wyczyn hydrauliczny poszedł z dymem.
No cóż, najważniejsze, że wszyscy wyszli bezpiecznie. Wiewiórka! Mandy, wracaj! Mandy, nie wchodź tam!
Jest ktoś jeszcze w środku?
Mandy pobiegła na górę!
O, zachowajcie spokój. Pójdę po nią. O! Czekaj tam, Mandy! Już idę! Zapamiętaj sobie, jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w płonącym budynku, uciekaj na dwór i nie wracaj.
O, strażak sam!
Przykucnij. Niech dym unosi się nad tobą.
Och, Mandy, nic ci nie jest! <laughs> Biedna wiewiórka, zostawiłam ją przed telewizorem.
Wiewiórka? I telewizor? Może zapalił się kabel. Elvisie, odłącz zasilanie. Już się robi.
A moja wiewiórka! O!
Jest tutaj.
To dlatego tak kichałam. Tak strasznie kichałam. Przepraszam, mamo. Mogę ją zatrzymać? Nie sprawi już kłopotu. Nie ma nawet mowy. Och, mamo!
Twoja mama ma rację. Wiewiórek nie trzyma się w domu. Mogą ugryźć. Najlepiej czują się na wolności. <laughs> Ta mała ma za dużo energii jak na zwierzątko domowe.
Na zdrowie!
Na zdrowie!